Staszic był człowiekiem, który w tamtej epoce zmieniał sposób myślenia Polaków. Ja czasami przywołuję, podaję taki przykład. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku, więc jedenaście lat przed uchwaleniem Konstytucji, Sejm Polski miał debatować o kodeksie praw sądowych Andrzeja Zamoyskiego. Posłowie w ogóle nie dopuścili do dyskusji, do debaty nad tym projektem. Księgi podarto, podeptano i zapisano w Konstytucji, czyli w uchwale sejmowej, że posłowie nie życzą sobie, aby kiedykolwiek tak straszne prawo trafiło pod obrady polskiego Sejmu. A jedenaście lat później, oczywiście inny komplet posłów uchwalił Konstytucję trzeciego maja, czyli akt znacznie jednak dalej idący. Tyle stało się w ciągu tych jedenastu lat. W taki sposób zmieniono sposób myślenia polskich posłów. I to zrobił między innymi Staszic swoimi pismami, ale nie tylko Staszic, bo nie wprowadzajmy ludzi w błąd. Nie był on jedynym pisarzem politycznym tamtej epoki. Było ich wielu, którzy właśnie starali się zmienić sposób myślenia Polaków. To jest bardzo ważne. Staszic przede wszystkim starał się pokazywać argumenty racjonalne, odwoływać się do rozumu szlachty, pokazywać im konkretne korzyści, jakie i kraj, i naród odniesie na reformie. Konkretne korzyści. Jeżeli mówił o niewydolności systemu poddaństwa i pańszczyzny, to mówił, że chłop, który jest w niewoli, pracuje byle jak, byle jak, bo jest, pracuje na ziemi, która nie należy do niego i on nie ma z tego żadnych korzyści. Jeżeli ten chłop będzie e, osobą wolną, będzie miał prawo do gruntu, to będzie zupełnie inaczej pracował, będzie pracował wydajniej, będzie z tego większy pożytek dla kraju.